Zapraszamy do lektury kolejnego numeru Wiadomości Wrzesińskich, a w nim Dorota Tomaszewska pisze o dziwnej sprawie zatrzymania bądź niezatrzymania Rafała W., znanego jako Lala. Komendant powiatowy policji we Wrześni Jarosław Gruszyński twierdzi, że Lala został zatrzymany, natomiast nic o tym zatrzymaniu nie wie ani prokurator okręgowa w Poznaniu, ani Centralne Biuro Śledcze. Jak jest naprawdę, o tym w piątek w Wiadomościach Wrzesińskich. Ponad 3 miliony złotych kosztowała przebudowa dwóch ulic powiatowych oraz budowa ronda w Nekli. Niestety zabrakło kilkunastu tysięcy na nasadzenia na tym rondzie. Zapłaci za to gmina. Dlaczego gmina wyręcza powiat? Przeczytasz o tym na stronach Nekielskich Wiadomości Wrzesińskich. 15. jubileuszowy rodzinny rajd rowerowy już za nami. W tym roku wzięło w nim udział prawie 4000 cyklistów. O tym, jak policjant wkurzył Alberta Sosnowskiego, w wywiadzie dla Łukasza Różańskiego opowiada mistrz wagi ciężkiej. Płatne parkingi to bardzo dobry interes dla miasta. W zeszłym roku do kasy miejskiej trafiło z tego tytułu ponad pół miliona złotych. Ile miasto zarobiło w pierwszym kwartale tego roku, przeczytasz na stronie 13 Wiadomości Wrzesińskich.